Halo, halo, hej, cześć, dzień dobry. Witam was bardzo serdecznie, ja, Marcin Szachrajem też zwany. Witam was w nietypowym i przy okazji też bardzo krótkim, zakładam, materiale, ponieważ witam was w filmie z reakcją. W filmie z reakcją na Dying Light The Beast. Schowałem wam się, żebyście mogli zobaczyć tytuł i przy okazji uszy mojego kota, z tego co widzę. I co? Na wstępie możecie zrobić to, co ja zrobiłem właśnie, czyli zostawić suba nie tylko na kanale IGN-u, ale także i moim. W ciemną łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło. A teraz nie przedłużając, przejdźmy sobie. Nie mam jeszcze tytułu do tego filmu, ale to zobaczymy też, co tam na tym trailerze będzie. Jeżeli mój głos brzmi wam dziwnie, na pewno dlatego, że jestem chory i ledwo mówię. Czekajcie, muszę pozbyć się kota stąd. <laughs> O, bardzo mu się moje frędzelki od bluzy podobały. No i dobrze, nie przedłużając, zaczynajmy. Co my tu mamy? Może odrobinę zmniejszę swoją kamerę. To chyba krzyki Crane'a.
It's not your fault, Kyle.
Okej, po pierwsze bardzo, bardzo zabliźniony Kyle. Okej.
I do not feel obliged to believe that the same God who has endowed us with sense, reason, and intellect has intended us to forego their use. He
Okej, tutaj widzę jakiś taki mocno, po pierwsze, idealistyczny bohater. Znaczy antybohater zakładam. W tym przypadku to będzie, myślę, główny villain. I jakieś takie mocno okultystyczne, wiarowe, <laughs> religijne rzeczy. O, to chciałem powiedzieć. Okej. Okej.
has gifted us the means to decipher the code of nature. And it's our highest purpose we must strive to accomplish. I only answer to this divine calling. And you.
Ojeju. Okej, czyli Crane. O kurwa. No dobra. No dobra. Czyli Kyle uwolni się, czyli tak było mówione zresztą na pierwszej zapowiedzi. Kyle uwolni się z labu. Czekajcie, muszę znowu dokonać ekstradycji.
Ekstradycji tego małego sierściucha. <laughs> I tak, Kyle po prostu wyrwie się z labu, na którym prowadzili na nim eksperymenty. Zapewne, żeby pozyskać tego wirusa zmutowanego Harran, który pozwala mu kontrolować swoją przemianę.
Do you see who's the real beast here?
I mamy gameplay, proszę bardzo. Wygląda ładnie, no jak Dying Light, nie? Klimatycznie bardzo. Bardzo klimatycznie. Ej kurwa, tu jak w horrorze. Ta scena w ciemnym lesie, jak w horrorze. Granatnik. Bardzo mocno zmodyfikowany parkour. Game of the Year. Był kurwa dropkick. Goty. Nie ma lepszej gry. Nie będzie lepszej gry w przyszłym roku. Game of the kurwa year. Come on. Just look at it. Piękny pół. Mua. Nie, kurwa, absolutnie kino. Ja już wiem. Kupię, będę grał, przejdę parę razy. Kupię znajomym, żeby musieli ze mną grać. Absolutnie jestem zachwycony. Jest dropkick, jest zabawa. Nie ma dobrej gry, w której nie ma dropkicka. Change my mind. I granatników. Okej, i widziałem, bardzo dużo gunplayu będzie. Zapowiada się, jakby miało być bardzo dużo gunplayu. Ale nie będę narzekał, szczerze mówiąc. Zrobię tutaj przysłonie Kyla. Lato 2025. Proszę bardzo. Na wishliście już mam <laughs> na Steamie. I co w takim wypadku? Po pierwsze, może być fajna taka fabułka, mocno wydaje mi się skupiać na zemście tutaj. Wydaje mi się, że będzie skupiała się na zemście. Wydaje mi się, że Kyle ucieknie z tego labu, w którym na nim eksperymentowali i będzie się mścił. To jest absolutnie moja teoria. Druga kwestia, bardzo klimatyczne otoczenie. Bardzo klimatyczna gra kamerą, w tym trailerze przynajmniej. Dużo gunplayu, to mi się podoba. Dawno nie grałem w dobrą strzelankę o zombie. A więc ten gunplay plus parkour tutaj może rzeczywiście ładnie działać. No i kurwa dropkicki. Dropkicki w serduszku, kurwa no. Nie ma lepszej opcji.
I co? I to chyba na tyle. Więcej tutaj nie zobaczymy już w tym trailerze. Zasłużona łapka w górę. Link do tego trailera macie w komentarzu. Zostawcie pod nim też lajka. Dodajcie grę na wishlistę, jeżeli wam się podoba. A ja żegnam się z wami na dzisiaj. A ja jestem Marcin Szachrajem też zwany i widzimy się w kolejnych materiałach, kiedy tylko już wyzdrowieję. Na razie hej, miłego dnia.